Wszyscy doskonale znamy naleśniki i wiemy, że mogą być bazą do świetnych potraw. Dziś przygotuję jedną z nich. Naleśniki zapiekane z pieczarkami i serami, rzecz jasna. A przygotowanie zaczynam od przyrządzenia farszu pieczarkowego, do którego niezbędna będzie mi cebulka. Użyję cebulki dymki, białej części, kroję w półplasterki i przesmażam na maśle z oliwą. Następnie kroję pieczarki na półplasterki i dorzucam do już zeszklonej cebulki. Smażę przez chwilę, przyprawiam solą, pieprzem, a także dolewam troszkę słodkiej śmietanki 30. Przez chwilę duszę i odstawiam. A po więcej naszych ciekawych przepisów ze wszystkich stron świata zapraszam do częstego oglądania naszej strony www.kulinarnatv.pl. Ale wracam szybko do tego przepisu, ponieważ trzeba przygotować naleśniki. Do miski wsypuję mąkę, wbijam jajko, dodaję mleko, szczyptę soli i miksuję na gładką masę, którą wylewam stopniowo na rozgrzaną patelnię z niewielką ilością oleju. Po chwili, kiedy mi się przezłoci, obracam na drugą stronę, najlepiej podrzucając. Jeszcze chwilkę i naleśnik gotowy. Układam go wtedy na desce, na wierzch nakładam sporą ilość pieczarkowego farszu, a na to duże kawałki mozzarelli. Wszystko zawijam. I tak zawinięte naleśniczki układam w naczyniu żaroodpornym i przysypuję sporą ilością utartego żółtego sera. Ciekawym akcentem do tej potrawy będą pomidorki koktajlowe. Kroję je na ćwiarteczki i układam na naleśnikach na serze. I wkładam do nagrzanego do 200 stopni piekarnika na mniej więcej 10 minut, aż ser się porządnie zezłoci. Wtedy wyciągam, dzielę na porcje, wykładam na talerz, przekrajam. Żółty serek zapieczony z zewnątrz, a w środku cudownie płynąca mozzarella wraz z pieczarkami. Wszystko posypuję jeszcze szczypiorkiem i zabieram się do jedzenia. Życząc i Wam tak pysznego niedzielnego śniadanka, które koniecznie powinniście zrobić w domu.